Dobry wieczór, witam po spotkaniu Jagiellonia Białystok Ruch Chorzów. Jest z nami trener drużyny gości, pan Waldemar Fornalik. Proszę o komentarz spotkania.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratuluję Jagiellonii, gratuluję Michałowi tego wspaniałego wyniku. Nie jest dziełem przypadku, że drużyna zdobyła tyle punktów, zajęła tak wysoką pozycję po rundzie zasadniczej. Jagiellonia gra piłkę, gdzie ciężko jest, powiedzmy, przynajmniej dzisiaj ciężko było sprostać tym wymaganiom. My początek mieliśmy niezły w tej pierwszej połowie, natomiast w drugiej połowie mieliśmy problem, żeby przebić się przez dobrze zorganizowaną grę defensywną Jagiellonii. I efekt jest taki, a nie inny. Przegrywamy 2-0, chociaż po cichu liczyliśmy tu na zdobycz punktową, gdyż w ostatnim czasie drużyna prezentowała się zupełnie, zupełnie nieźle, ale życzenia a rzeczywistość to są dwie różne rzeczy, dlatego jedziemy bez punktów. Drużyny będą grały o dwa różne cele. My o utrzymanie, Jagiellonia o europejskie puchary, o Mistrzostwo Polski. Na pewno jest to większy komfort, myślę, grania niż to, co jest przed nami, ale też zdajemy sobie sprawę z tego, co nas czeka i myślę, że drużyna stanie na wysokości zadania. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do zadawania pytań.
Trenerze, mogę to pytanie, wiadomo, gra się tak, jak przeciwnik pozwala, ale czy nie odnosi pan wrażenia, że jednak pana drużyna troszeczkę zbyt mało odważnie zagrała, wiedząc, że remis nawet kompletnie nie daje waszej drużynie
Proszę do mikrofonu.
Ale pan odpowiedział w pierwszej części pytania, że tak się gra, jak przeciwnik pozwala.
nic?
Tak jak jeżeli pan zauważył, ja robiłem ofensywną zmianę, wpuściłem drugiego napastnika i to też aż tyle nie dało, nie dochodziliśmy do klarownych sytuacji, więc tu upatrywałbym bardziej nie w takiej niezdecydowanej naszej grze, co w grze dobrej, defensywnej Jagiellonii. Na pewno mam zastrzeżenia co do gry mojego zespołu, jeżeli chodzi o przyspieszenie gry, o to, że były sytuacje, gdzie gdybyśmy podejmowali inne wybory, czyli inne zagranie, to przyspieszylibyśmy grę i Jagiellonia miałaby problem ze zorganizowaniem się. Myśmy w wielu wypadkach na to pozwalali swoim, powiedzmy, swoją taką grą, no zbyt wolno.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Panie trenerze, kto wedle tutaj pana punktu widzenia dzisiaj z drużyny Jagiellonii stanowił największe zagrożenie? Patrząc na te 90 minut ruchu.
No, wie pan, na pewno rzucił się w oczy Mackiewicz, który przeprowadził tą pierwszą akcję, później też jego rajd był bardzo groźny. Ratowaliśmy się tam interwencją Putnockiego. Na pewno bardzo dobrą partię rozegrał Pazdan, który cementował tą defensywę. Generalnie no, Jagiellonia chyba dzisiaj nie miała słabych punktów.
No dla nas ważne zwycięstwo. Chcieliśmy wygrać to spotkanie i tak zrobiliśmy. Pocieszające jest to, że drugi mecz pod rząd gramy do zera, nie tracimy bramki. I to jest podstawa. Na początku za dużo traciliśmy tych bramek, teraz wróciliśmy do dyspozycji i organizacji gry zdecydowanie lepszej. Na pewno i plus Przemek Frankowski, który powoli zdrowieje, Karol Mackiewicz, który też wnosi dużo ożywienia, dlatego niech ci zawodnicy walczą. Teraz jest 7 meczów, które będą bardzo ciekawe i mamy pierwszy mecz ze Śląskiem za tydzień, później dwa wyjazdy Lech Legia, Wisła Górnik u siebie i wyjazd na Pogoń u siebie Lechię i zrobimy wszystko, żeby zająć jak najwyższe miejsce, żeby utrzymać to miejsce, a będziemy walczyć o mistrzostwo i na pewno się nie poddamy.
Dziękuję. Zapraszam do zadawania pytań.
Panie trenerze, ostatnio z formą różnie bywało, prawda? Dzisiaj było widać, że zespół jest tak pozytywnie nastawiony do tego meczu, że walczył na każdym metru boiska. Proszę powiedzieć, co się dzieje z Tarasowcem w tym momencie? Czy już odstaje tak, że w tym momencie siedzi na ławce i Michał Pazdan wygrał rywalizację z nim? Czy coś do tego, bo w sumie to tak nie było jakiejś informacji z pana strony, skąd taka roszada w składzie.
No ale mi się wydaje, że nie musi trener. Trenera zawsze rozliczają wyniki, a jeżeli chodzi popatrzeć na 30 spotkań, no to my zajęliśmy trzecie miejsce. No także tutaj akurat forma każdy zespół ma różne, a jak się popatrzy, ile my straciliśmy punktów do Legii, no to jeżeli chodzi o samo porównanie budżetów i same porównanie tych zespołów, no to my jesteśmy na wysokim topie i tu akurat jeżeli chodzi o Tarasowca, no to potwierdza to, że ja go jako bardzo wysoko cenię jako piłkarza, ale z tego, jak pan zauważył, dwa mecze graliśmy do zera. A to fakty zawsze przemawiają za trenerem.
Dzikie okazje w sklepach Euro. LED TV Samsung 40 cali 100 Hz za 1399. Smartfon LG L Fino za 499. Zmywarka Bosch, funkcja Vario Speed, opóźnienie startu, klasa A plus AA za 1599 zł. Euro, lider rynku RTV i AGD w Polsce.